Dzisiaj jest najważniejszy event w Pokémon Go od wielu, wielu miesięcy. Jeśli go przegapiłeś, to nie martw się, bo jeszcze będzie druga szansa na zdobycie tych Pokémonów. A czemu mówię, że jest najważniejszy? Bo dzisiaj można zdobyć po raz pierwszy ever w Pokémon Go mega startery z trzeciej generacji, czyli Hoenn, Mega Blaziken, Mega Sceptile, Mega Swampert. Są przepotężne, niesamowicie wymiatają. Musimy dzisiaj zbić jak najwięcej tych rajdów, żeby zebrać jak najwięcej mega energii, bo powrócą dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I gdybym miał wam powiedzieć, które Pokemony będą najsilniejsze w Pokémon Go w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, które najbardziej warto łapać, wzmacniać, to właśnie te trzy. Akurat ten, którego bijemy jako pierwszego, czyli Blaziken, najmniej wyróżnia się z tych trzech i tak jest w topce, topce najsilniejszych ognistych Pokemonów w grze. Warto go mieć, ale można jakoś się obejść, natomiast dwa pozostałe nic im nie dorównuje. Może być shiny, słuchajcie, jak się zbije te megasy, także może być od razu trzecia forma ewolucyjna i od razu shiny. Ja tutaj wszedłem tym, co mi gra podpowiedziała, a podpowiedziała mi mojego shiny Mewtwo, bo dobre takie ogólne obrażenia, tam widzę Kyogry, bardzo dobra oczywiście kontra na Blazikena. Mamy dziesięć osób, kilka jest osobiście, kilka zaprosiliśmy zdalnie i zbity pierwszy ever, friendship zwiększony, jakieś X L-ki może, Rare Candy, nic takiego, nie? Szkoda. dwadzieścia tysięcy expa i dwieście dwadzieścia pięć mega energii, także chyba zaraz będziemy mogli zrobić tą ewolucję, bo one, nie wiem, czy wymagają trzysta czy dwieście na pierwszą, pewnie, pewnie dwieście. Odpalonego mam Mega Blastoise'a, ponieważ chcę dostać jak najwięcej X L-ek dzisiaj do Swamperta, bo chcę go zrobić na pięćdziesiąty level. Generalnie ja już sobie przygotowałem, moi drodzy, pod tę mega ewolucję właśnie Lucky, Shiny, z movesetami, także wszystko mam tutaj gotowe. Oprócz akurat właśnie Swamperta, przy którym no, robiłem dwa razy takiego Lucky Trade'a za Shiniaki, ale dwa razy mi się trafiła trzynastka na ataku, więc no tutaj ewentualnie mógłbym jeszcze, jeszcze zrobić jakiegoś Lucky Trade'a i starać się trafić coś lepszego, ale w tym momencie mega Shiny Lucky Blaziken w naszym mega Pokédexie. trzy dwieście osiemdziesiąt pięć. Uff, ale mam tylko pięćdziesiąt X L-ek do niego. Tu jest czternastka ataku na szczęście, ale pięćdziesiąt X L-ek to jest zdecydowanie za mało. Też tutaj by się przydało nad tym popracować. I dzisiaj też powinny wchodzić movesety podczas ewolucji, nie? Tutaj na nim mamy, moi drodzy, piętnastkę ataku, piętnastkę defa, czternastkę H P. Bardzo, bardzo ładna sztuka. Także z tego Sceptile'a jestem najbardziej zadowolony. trzydzieści trzy? O kurczę, dobra, szybciutko muszę wbijać do rajda. Jak widzicie, Szczecin zaśnieżyło dosyć srogo. I co jest moveset? Frenzy Plant! Jest, jest, jest moveset. Czy ja już odpaliłem pięć Lucky Eggów z góry? Jednak jest, moi drodzy, spora szansa, że w przyszłym roku wejdzie jeszcze wyższy level w Pokémon Go. pięćdziesiąty piąty, sześćdziesiąty, nie wiem. Ale już warto nabijać tego expa. Mimo że mam pięćdziesiąty level, to z Lucky Eggiem robię tego typu rzeczy. Mimo wszystko. Bijemy szybciutko jeszcze jednego Blazikena, bo akurat tutaj się zrespił chyba na kotwicy. To jest Rzym, tamta kotwica. Jak widzicie, w Szczecinie troszkę śniegu napadało. Troszkę mamy zimę. Trzy tygodnie przed prawdziwą zimą według kalendarza. Fajnie, że mamy weather boosta w ogóle. Podchodzimy na zamek. O, siedzi. Elegancko. I słuchajcie, mamy też nowe nagrody w boksach, także sprawdźmy sobie, co trafię w tym tygodniu, bo teraz jest to losowe. O, Fairful. Ciekawe. Gym Bogusława Dziesiątego.
I pierwszy ever, Mega Swampert. Pierwszy dla mnie ever. A na Bogusławie dziesiątym nie mam złota. I to nawet dosyć daleko jeszcze jestem, więc, więc fajnie porajdować sobie troszkę. Fajnie ten daszek tutaj, nie? Taki pozostałość po stylu niemieckim. Mega Swampert zbity. I słuchajcie, Mega Swampert, jak ktoś się zastanawia, czy to jest najlepszy Pokémon wodny, to tak. Nawet wychodzi gdzieś tam z wyliczeń, że będzie lepszy niż Primal Kyogre. No ale Megasa możemy mieć jednego. A Primali ile? Nie wiem. I plus trzy X L-ki. I tutaj mieliśmy, moi drodzy, co? Dziesiątki. Ech. Ale chyba pora w takim razie zrobić tego swojego długo wyczekiwanego, długo przygotowywanego Swamperta. Ja go celowo nie wzmacniam, bo liczę, że może jeszcze tam jakiegoś Lucky Trade'a zrobię czy coś i go zamienię jednak na coś trochę wyższymi I V. Ten Sceptile jest przepiękny, na którym mi dzisiaj weszło, jakby nie patrzeć, moveset, także można poprzez ewolucję na takich movesetach również robić te movesety. Ależ słuchajcie, ten mega Swampert jest wykokszony, te wielkie łapy potężne. Ktoś napisał, że uważa, że powinien mieć typ wodno-walczący, patrząc na to, jak jest przekokszony, hardkorowy koksu, no ale ma wodno-ziemny, też jest dobrze. Także najlepszy, najpotężniejszy wodny Pokémon w grze. Jak przegapiliście ten event, na którym teraz jestem, bo to jest tylko jedna sobota, to będzie kolejna możliwość zdobyć te mega Pokémony już w lutym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Pokémon Go, także przynajmniej wtedy tego nie przegapcie. Ja postaram się chociaż trochę narobić tej mega energii, żeby móc codziennie sobie levelować te mega poziomy, bo wiadomo, że takie Pokémony najfajniej by było dobić ten mega poziom na maksymalny poziom, poziom trzeci, i docieramy do kolejnych rajdzików. Całkiem dobrze to idzie. Słuchajcie, moi drodzy, i przyszła pora na zielonego potwora, czyli Sceptile, ten nasz świąteczny, bombkowy Pokemonek. W sumie, jak się zastanowić, to on ma choinkę na ogonie. Jak tak stoi na tym rajdzie z tą choinką, bombki, nie? Na plecach? Bez kitu. <laughs> Może dlatego go dali teraz właśnie w grudniu, nie wiem. Ja myślałem, że bez kitu, zostawiam to na Hoenn Tour. Kupcie bilet, to będziecie mieli więcej tego czy coś. I... Ale w sumie dobrze, bo potem nie będzie zastanawiania się na Hoenn, czy robić rajdy, czy łapać shiny. No właśnie, bo jak wchodzi tour, to powinny widzieć wszystkie shiniaki, nie? I moi drodzy, słuchajcie, shiny, lucky, Sceptile, piętnaście ataku, piętnaście defensywy, czternaście H P, no po prostu taki soczysty, taki piękniutki. I zobaczmy, czy rzeczywiście podczas mega ewolucji będzie bardziej wyglądał jak choinka, czy mniej. Ach te mega Pokemony. I oczywiście, jak to się zastanawia, czy, uh, czy taki mega Sceptile jest najlepszym Pokemonem trawiastym, to jest, oczywiście, że jest. Także róbcie go, musicie go mieć i trochę bardziej przypomina choinkę, bym powiedział. No zobaczcie, jeszcze więcej bombek, jeszcze bardziej choinkowa choinka, ale te poczki są fajne i dobrze wyglądające. Ja już zdążyłem zapomnieć, nie? Bo tak trochę ta trzecia generacja gdzieś tam przepadła nam z naszej pamięci, ale to są naprawdę fajniutkie, potężne Pokemonki. Tak się cieszę, że zrobiłem ten event. Jest zimno, ale warto było. Huh, coś wspaniałego. Jak przegapiliście luty, nie zapomnijcie. My tu jeszcze, moi drodzy, porajdujemy, bo... No bo exp.
Może jakiś Rare Candy X L, może jakiś Stardust, może się ponabija trochę odznaki. Ale jeszcze muszę wam powiedzieć o jednej rzeczy w tym filmie, bo mamy event o nazwie Mythic Blade, zaczyna się szóstego już grudnia od dziesiątej rano i będzie można zdobyć Keldeo podczas tego eventu, moi drodzy, ale tylko jeśli zakupisz Research za osiem dolarów, równowartość tam wyjdzie trzydzieści, ile? trzydzieści sześć złotych, coś takiego. Czy warto? Raczej nie. Kiedyś pewnie udostępnią tego Pokemona tak czy inaczej za darmo dla wszystkich graczy, ale okej. Na dziko będą spawnować się te poczki, czyli głównie walczące, co ciekawe. Na rajdach takie, na trójeczkach takie, na piąteczkach Terrakion. Terrakion, słuchajcie, bardzo ważny Pokémon, jeśli chodzi o typ walczący, także tutaj bardzo będzie warto rajdować go, zbierać X L-ki. Jak ktoś nie ma z kim robić rajdów, zachęcam do dołączenia do mojej grupy rajdowej dla patronów. Link jest w opisie, patronite kropka pl ukośnik kushi. Tam zawsze jest ekipa do rajdowania wszystkich legend. No a w tym specjalnym researchu za te ponad trzydzieści złotych dostaniesz oprócz Keldeo jeszcze koszulkę, trochę przedmiotów, zwiększone spawny z insensów, na przykład takich poczków. Beldum jest ciekawy z nich. Taki mini evencik pięciodniowy z okazji premiery po prostu nowego mitycznego Pokemona. Tak czy inaczej, dużo się dzieje w grudniu. Fajne rzeczy. Pokémon Go przywaliło z grubej rury, żeby tutaj chyba trochę zwiększyć konkurencję między Pokémon Scarlet i Violet, żeby nie tylko wszyscy myśleli o grze na Switcha, ale również o grze na telefon, co jest fajne. Fajnie, że się dzieje fajnie i w jednej grze, i w drugiej. Także zostawcie łapeczkę, subskrybujcie kanał, widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokémon Go, z Pokémon Scarlet, może z kart Pokémon też niedługo. Wszystko o Pokémonach, jak zawsze u mnie. Trzymajcie się i na razie, cześć.